Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej dobrej bitwie. Udało mi się wykręcić całkiem spoko bitwę na KV-220-2, więc ją Wam z chęcią zaprezentuję. Czołg wydaje mi się, że wylosowałem w tych paczkach świątecznych w grudniu. Kompletnie o nim zapomniałem, kurzył się w garażu dosyć długo, zagrałem na nim może kilka bitew, no i tak jakoś przypadkowo właśnie patrzę, o, KW220, nie mam masterki, to sobie zagram. No i siadła spoko bitwa. Co można powiedzieć o tym czołgu? Generalnie teraz nie wiem, co się dzieje w tej bitwie, nie ruszam się, może wyszedłem sobie do Windowsa coś poczytać. Czasem tak bywa, o, jestem na awku, <laughs> spoko. KV-220, czołg z preferencyjnym matchmakingiem, a teraz rzuciło mnie w ogóle mega na topce, na czwórki, no i na czwórkach ten czołg potrafi naprawdę rządzić. Przede wszystkim jego pancerz na tych tierach potrafi bardzo dużo odbić. Co jest jego wadą, to działo. Działo jest naprawdę słabiutkie. Na APK mamy 99 przebicia i 110 uszkodzeń. Na APCR to przebicie wzrasta nieznacznie do 121. Generalnie przy czołgach opancerzonych, a nawet i niektórych czwórkach, no przy tej penetracji jest problem, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Strzał po wieży w KW1 za 0, to już dostałem z HK i stwierdziłem, no kurczę, dobrze raczej nie będzie, bo zaraz mnie te kawulce zjadą, znaczy ten kawulec. Widzicie, bardzo no, odważny, lekko ryzykowny wyjazd pod te dwa czołgi, ale ponieważ jestem na topce, to chciałem sobie zaszaleć, więc atak na Leoparda. Ten mnie próbuje objechać, no i dobrze robi, ale spróbujemy, żeby mnie nas nie objechał. Udało się. No i okej, pierwszy frag, 380 uszkodzeń. Gramy dalej. Leją mnie z heala jakiś M3 Lee. Mówię, pancerz na tych tierach potrafi odbić dużo. Bardzo duży atut tej maszyny. Tutaj widzicie, już ładuję APCR-y na tego kawulca. No bo mówię, ta penetracja, zresztą jak pogracie tym czołgiem, to nawet te 99 na papierze odczuwalnie jest znacznie, znacznie mniej. No jak widzicie, bardzo odważny manewr w pierwszych minutach bitwy. Top tier, trzeba być, że tak powiem, zdecydowanie królem pola bitwy. Przełączenie teraz na apeki, na A20. Bardzo ładnie. Proszę bardzo, drugi frag na spokojnie zrobiony. Gramy dalej. Kawulec. Największy mój problem. Strzał z przebiciem. Strzał z przebiciem.
No, ten strzał, nie wiem, co się z nim stało. Jeszcze jeden. Ten mnie z haeczków, ale kończymy, słuchajcie, trzeci frag, 1200 uszkodzeń, co jak na piąty tier już jest wynikiem całkiem spoko. Cały czas żonglujemy sobie tej amunicją. 5 do 2, więc wszystko teoretycznie pod kontrolą, ale ta bitwa troszkę jeszcze nam delikatnie potrwa. 5 do 3, na tych tierach szybko sytuacja się zmienia, szybko potrafi stan bitwy odwrócić się bardzo znacząco, tak jak tutaj, teraz już 5 do 5 nam się zrobiło. Mam jeszcze hapsy, mogę troszkę pograć ostro. Su-85B, groźny rywal, duża penetracja, nawet na KV-220 powinno wystarczyć. Jest teraz P43, już proszę bardzo, ding z APK w ten czołg. I jak widzicie, drugi ding z APK, no mówię, ta penetracja niestety nie daje rady. Trzeci ding, przełączenie już na PCR-y. Teraz wykończyłem Su-85, wiedząc, że to jest groźny rywal. Nie chciałem go sobie zostawiać na później. Kątujemy się delikatnie, P43 przebija się, mimo to. Ale robię tutaj uniki, manewry, troszkę się bujam, no i kończę czołg. Troszkę straciłem hapsów, ale nie jest źle. 8 do 8, 5 fragów, 1600 uszkodzeń na moim koncie. Gramy dalej. Matylda oczywiście spory problem do przebicia, więc tutaj też myślę, że te APCR-y będą niezbędne. Reszta czołgów raczej bez problemu. Mardel, Matylda 14 TP, zobaczymy. Na razie mamy 9 do 9. A jeśli macie tą maszynę, możecie dać w komentarzach znać, jak wam się nią gra. Bo mówię, jak tak rzuci, to naprawdę jest to gra bardzo, bardzo przyjemna. Mocny czołg na swoich i niższych tierach zdecydowanie. Dobra, gramy dalej, gramy odważnie. Wiem, że tutaj były 3 czołgi. To by się przydało. Więcej expa, więcej fragów, większa szansa oczywiście na masterkę. Tutaj już powoli uwierzyłem, że no jest to bitwa zdecydowanie w kierunku masterki, gdyż są fragi, są uszkodzenia. Mam tutaj możliwość postrzelania do czołgów, nie jest to bitwa jednostronna, jest wyrównana, a to wiadomo jest podstawa do robienia dobrych wyników. Matylda, Lux, Su-85B, tam coś atakuje, nam zjeżdża z górki, Birchgun, o dziwo, i 14 TP, przepraszam, Su-85 wykryty, pojawia się Matylda, Matylda przebita, drugi strzał przebita, szósty frag. Lux mnie tutaj coś będzie próbował chyba zajeżdżać. Troszkę akcji, delikatnie, na tych tierach wiadomo, nie ma szału, ale przynajmniej nie jest bardzo nudno. Jest Luchsik, dobry gracz.
Trafienie tylko w gąskę. Mamy Su-85, mówię, to jest groźny rywal. Na niego muszę uważać. Wycofuję się. Wycofuję się, jest ode mnie szybszy nawet na wstecznym. Mobilność tego klocka nie powala. 1800 równe zrobione, 6 fragów. Próba teraz będzie chyba side scrapa, tak jest. Udało się złapać ten czołg na gąski. Drugi strzał również dingnięty, wykończony. Kolejny czołg, siódmy frag, 13 do 12. W drużynie przeciwnej Lux oraz 14 TP, u nas Sherman trzeci i Walentynka, więc jest dobrze, tylko że kurde, ten Lux jest dosyć mobilny i w życiu go po prostu <laughs> nie dogonię. I tak mam farta, rzuciło taką, a nie inną mapę, idealna mapa, idealne losowanie. No, czego chcieć więcej. Teraz już uwierzyłem, że masterka jest blisko, ale do końca tej bitwy jeszcze trzeba się troszkę namęczyć. 2 na 2, więc sytuacja otwarta cały czas. Jeżdżę po tej mapie, próbując dogonić moich rywali, ale nie będzie to oczywiście proste. Trzymam się teraz z tym Shermanem. Emocje jak na grzybach, ale jednak troszkę jest. Walczymy, szukamy. Najgorszy problem jest taki, że jak ja pojadę na przykład w ich kapa, to zanim dojadę, Lux może wjechać w mojego kapa i będzie taka gonitwa w tą i z powrotem. Na razie próba złapania. Może tutaj, może oni właśnie gdzieś w tych rejonach będą się przemieszczać. Albo na heala, albo ewentualnie powrót na swojego kapa. Na razie nic. Teraz chyba podjąłem decyzję, że jadę w stronę ich kapa. Widzę, że Luchsik jest na górze. Ginie 14 TP i ginie nasz Sherman, czyli zostaje sam na Luchsa. No, Luchsa nie dogonię w życiu, więc jedyne co mogę w tym momencie zrobić, to wjechać w kapa, wywrzeć presję i ewentualnie pojedynkować się z nim już w okolicach ich kapa. Widzę, że jest na healu, więc dla mnie dobrze. Dla mnie dobrze, bo mogę na tego kapa wjechać ewentualnie przed nim, a jeśli zostanie na healu, no to wtedy będzie musiał zjechać, nie ma wyboru. Przy dobrym ustawieniu tej maszyny będzie miał olbrzymi problem z przebiciem, musiałby zajechać gdzieś tam od tyłu najlepiej i wtedy by mnie po prostu zdoił, ale jeśli będę ustawiony w stronę kapa, gdzieś tam na side scrapie, powinno być w porządku. No i dobra, jest ok. Jest ok. Dostałem spota, prawdopodobnie właśnie wyświecił mnie z heala. No i teraz nie ma wyboru, trzeba kapować. Tu jest oczywiście to dobre miejsce. Mam jeszcze wrak. Idealna sytuacja.
Teraz mogę sobie obserwować oba te wyjazdy. Mam spota, więc Luchs musi być w tamtych rejonach. Tak jest, ale się dinga, bo ma problem. Strzelam w ciemno. Nie trafiłem. Lux przełączył na APCR-ów. APCR-y, no jedyne, że tak powiem, rozwiązanie w tym momencie z jego strony. Czwórka kontra mocno opancerzona piątka. Ma minutę czasu, więc albo wyjedzie tutaj z lewej, albo zrobi jakiś szeroki, długi manewr. Tak jest. Wykryłem to, znaczy inaczej. <laughs> Dobrze oszacowałem jego pomysł. Luchsik ucieka. Trafienie, udało się elegancko. Sprawdźmy zatem planszę końcową. No i tym odkurzonym czołgiem udaje się wbić odznakę mistrzowską Radleya Waltersa, stalowa ściana, duży kaliber, co tam jeszcze jest, opanowany i duży kaliber. 2106 uszkodzeń, 8 fragów dało, no w sumie niewiele, tylko 1337 bazowego expa, 30 strzałów oddanych, 26 trafień, 21 przebić, wszystko na dystans poniżej 300 metrów, zablokowane przez pancerz prawie 2000, przejechane prawie 2 km, zarobek niecałe 20 tysięcy. Także mówię, czołg fajny, sytuacyjny, jak rzuci go nisko, to jest niezły, a jak rzuci go zbyt wysoko na jakieś KW2 wtedy <laughs> no już taki dobry nie jest. Ale unikatowa maszyna, fajna do kolekcji, także dla mnie spoko. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.